Czy Amiga była używana w tajnych projektach?
Komputery Amiga trzy tysiące były używane w naszej jednostkach Wojska Polskiego do roku dwa tysiące, kiedy zostały wyparte przez komputery klasy P C. Były używane przede wszystkim w marynarce wojennej, dedykowany dla armii, miał swoją własną nazwę. Tutaj nazywał się Storm Truck.
Najciekawszym dla mnie smaczkiem było to, że była jednak grupa jakichś gości, nazwijmy ich programistami, tak? Wiesz, w jednostce jest jakiś pokój, gdzie siedzą programiści typu Szymon Ulatowski, pozdrawiamy, i piszą coś, co ma działać w jakiś dany sposób.
Dziękujemy za wsparcie na Patronite.
Kochani, witamy w pięćdziesiątym drugim odcinku Amiga bez ściemy wraz z moim serdecznym przyjacielem
Rafał Chyła, no i mój serdeczny przyjaciel.
Remigiusz Remik z Kolasa.
Jedziemy.
Jedziemy.
Tradycyjnie garść spraw organizacyjnych. Dzisiejszy odcinek specjalny będzie znowu odcinkiem niejako solowym Remika. No ja niestety byłem trochę na zagranicznych wojażach i wróciłem z tych wojaży po, podziębiony, co pewnie teraz widzicie i słyszycie, więc no nie miałem jakby sił i, i energii do zrobienia czegoś swojego, chociaż oczywiście temat tabora cały czas leży, materiały mam nagrane i nawet będę dzisiaj rozmawiał z człowiekiem po południu, który mi tego tabora pożyczył, więc na pewno jeszcze tą drugą część na temat tabora dociągnę do końca, natomiast cieszę się, że Remik dociągnął sprawę solowo. Jak widzicie, no niestety choroba nie wybiera. Garść spraw organizacyjnych i jedziemy z koksem. Po pierwsze dziękuję Wam za, za liczne komentarze, tak jak już mówiłem przy okazji odcinka o Amidze N G, gdzie rozmawialiśmy z Turbo Świnką Morską, że prawdopodobnie padnie rekord komentarzy. On padł, ale za chwilę był pobity, bo odcinek tutaj z Tomaszem Ogarnia i z Pistormem w ogóle przebił wszystkie nasze dotychczasowe osiągnięcia. Liczba komentarzy jest nareszcie trzycyfrowa.
No, a to ciekawe, bo
Cieszymy się, dziękujemy Wam, że bierzecie udział czynny w komentowaniu naszych filmów i oczywiście zachęcamy do komentowania kolejnych. I a propos komentarzy, taka trzecia sprawa, zwracam się tu do naszego wiernego widza Konrada Szkudlarka, który no, zaproponował nam kontakt dla, do bardzo ciekawego gościa, którego moglibyśmy zaprosić na wywiad. Nie wiem, czy czytałeś odpowiedź moją pod tym komentarzem. Zachęcam do kontaktu mailowego. Jeśli gość jest chętny, to my bardzo chętnie z twojej propozycji skorzystamy.
Jak najbardziej.
No i, no i co? Chyba możemy już jechać do mięska.
No chyba tak, chociaż mnie zaskoczyłeś, bo tak ostatnio, przyznam się szczerze, nie śledziłem losów komentarzy u nas na, na, na kanale, no bo nagrywałem i do siebie na kanał i montowałem to, więc... No ale zdrówka ci życzę, przyjacielu, fajnie, że wróciłeś i teraz myślę, że już będziemy jechać normalnie.
No wydaje mi się, że już pomału przechodzi.
A tu odcinek solowy z mojej strony, no to co, zapraszamy na film.
Oczywiście.
Komputery Amiga kojarzą się głównie z grami, grafiką i demosceną, ale niewiele osób wie, że znalazły one zastosowanie także w wojsku. W latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych były wykorzystywane w różnych armiach świata, między innymi do analizy danych sonarowych, symulacji warunków pogodowych czy przetwarzania informacji wywiadowczych. Dzięki zaawansowanej grafice i wielozadaniowości Amiga okazywała się niezwykle przydatnym narzędziem w wojskowych laboratoriach i centrach dowodzenia. W tym materiale przyjrzymy się, jak i gdzie wojsko korzystało z Amigi, a także jakie tajne programy na nią powstały. Zapraszam do materiału. Dlaczego wojsko interesowało się komputerami klasy Amiga? Amiga miała kilka cech, które czyniły ją atrakcyjną dla wojska. Po pierwsze, zaawansowana grafika i przetwarzanie obrazu. Umożliwiało to symulacje wojskowe i analizy map. Po drugie, wielozadaniowość, tak zwany multitasking. Pozwalała na jednoczesne przetwarzanie wielu procesów. Trzecie, stabilność i niezawodność. Ważne w krytycznych aplikacjach.
I po czwarte, przystępna cena w porównaniu do droższych stacji roboczych. Symulacje wojskowe i szkolenia. Amiga była wykorzystywana do tworzenia symulacji pola walki, które pomagały w szkoleniu żołnierzy. Przykładem mogą być programy do nawigacji wojskowej i symulacji lotniczych dla sił powietrznych. Wojsko testowało wirtualne symulacje bitewne, które pozwalały na analizowanie różnych strategii taktycznych. Niektóre programy były podobne do dzisiejszych gier strategicznych, ale wykorzystywały rzeczywiste dane wojskowe. Systemy przetwarzania obrazu i rozpoznawania. Dzięki swoim zdolnościom graficznym Amiga była stosowana do analizy obrazów satelitarnych i rozpoznawania wojskowego. Możliwe było na przykład przetwarzanie zdjęć z dronów lub satelitów w celu identyfikacji obiektów na terenie wroga. W niektórych przypadkach Amigi były wykorzystywane do analizy radarowej i mapowania terenu. Automatyzacja i zarządzanie systemami obronnymi. Komputery klasy Amiga były stosowane w wojsku także do sterowania i automatyzacji różnych systemów, takich jak monitoring baz wojskowych. Komputery mogły służyć jako element systemów nadzorujących ruchy w bazach. Analiza danych meteorologicznych w celu poprawy skuteczności operacji wojskowych. Użycie Amigi w marynarce wojennej. Niektóre jednostki marynarki wojennej wykorzystywały Amigi do analizy tras morskich i systemów nawigacyjnych oraz przetwarzania danych sonarowych i radarowych. Niektóre statki wykorzystywały Amigi do zarządzania informacjami w systemach pokładowych. Czy Amiga była używana w tajnych projektach?
Niestety nie ma oficjalnych informacji o tym, aby Amiga była wykorzystywana w tajnych projektach wojskowych, ale wiadomo, że niektóre organizacje związane z obronnością stosowały ją do analiz danych i symulacji. Marynarka Wojenna Stanów Zjednoczonych U S Navy. Marynarka Wojenna U S A wykorzystywała komputery Amiga do analiz danych sonarowych oraz symulacji morskich. Dzięki zaawansowanym możliwościom graficznym i obliczeniowym Amiga była idealnym narzędziem do przetwarzania skomplikowanych danych podwodnych, co wspierało operacje na morzu. Siły Powietrzne Stanów Zjednoczonych U S Air Force. Siły Powietrzne U S A stosowały komputery Amiga w symulacjach lotów oraz analizie danych radarowych. Amiga wspierała szkolenia pilotów oraz analizy taktyczne. Wojsko Polskie.
Daję! Rozkaz był! Daję! Był zwrot! Wykonać! Daję!
W latach dziewięćdziesiątych Wojsko Polskie korzystało z komputerów Amiga w różnych zastosowaniach. Przykładowo w jednej z jednostek wojskowych Amiga tysiąc dwieście była używana jako podstawowy komputer do tworzenia dokumentacji i innych zadań biurowych. Komputer ten był wyposażony w twardy dysk o pojemności dwieście pięćdziesiąt mega oraz rozszerzenie pamięci osiem mega Fast RAMu od Elboxu. W dwa tysiące pierwszym roku wraz z postępem technologicznym podjęto decyzję o przeniesieniu dokumentacji na komputery klasy P C. Jednak wcześniej Amiga pełniła kluczową rolę w codziennych operacjach jednostki. W większych zastosowaniach wymagających większej mocy obliczeniowej używano Amigi trzy tysiące. Komputer ten był wykorzystywany do bardziej zaawansowanych zadań, takich jak przetwarzanie danych czy symulacje wojskowe. Dzięki wydajniejszemu procesorowi, wbudowanemu kontrolerowi SCSI oraz możliwości rozbudowy o karty akceleratorów i dodatkową pamięć RAM, Amiga trzy tysiące świetnie sprawdzała się w systemach wspomagania dowodzenia oraz pracy z bardziej skomplikowanymi aplikacjami graficznymi i analitycznymi. Brygada Kawalerii Pancernej imienia Hetmana Wielkiego Jana Zamoyskiego, baza wojskowa Żagań, do dwa tysiące pierwszego roku w sztabie używano rozbudowanej Amigi tysiąc dwieście.
Rozmowa telefoniczna.
Komputery Amiga trzy tysiące były używane w naszej jednostkach Wojska Polskiego do roku dwa tysiące, kiedy zostały wyparte przez komputery klasy P C. Były używane przede wszystkim w marynarce wojennej, chociaż nie tylko, w innych jednostkach także. Trzeba pamiętać o tym, że był specjalny program dedykowany dla armii, miał swoją własną nazwę. Tutaj nazywał się Storm Track i no, nie taką charakterystyczną ikonkę, która wyglądała taki szary młoteczek. Taki szary młoteczek.
Tutaj zatrzymajmy się na chwilę. Storm Track. Cóż za ciekawa nazwa. Generalnie mój rozmówca twierdził, że był sztab ludzi, którzy pisali aplikacje specjalnie dla wojska, będąc w jednostce, czyli była jakby grupa programistów, którzy piszą coś specjalnie dla komputerów klasy Amiga, nie korzystają z komercjalnego oprogramowania. Wow! No jest to mega ciekawostka, która sama mnie z kapci wyrzuciła. No i oczywiście znany młoteczek, czyli domyślna ikona Workbencha dwa jeden, dwa zero, czyli programiści no, nie mieli czasu na dopieszczanie swojej, swoich aplikacji, czyli po prostu zostawiali to takie, jakim jest, goły, działający, no bo musiał działać, program. Wow, to też mega ciekawostka.
Używaliśmy ich głównie do ćwiczeń, ale także były dedykowane na okres, gdyby doszło, nie daj Boże, do jakiegoś konfliktu zbrojnego. Te aplikacje, które były używane, można było je stosować w różnego rodzaju warunkach pogodowych, podczas realnych działań zbrojnych oraz zwykłych ćwiczeń.
Kiedy Amiga przestała być używana w wojsku? Pod koniec lat dziewięćdziesiątych Amiga została stopniowo zastąpiona przez nowocześniejsze systemy oparte na komputerach P C i specjalistycznych stacjach roboczych. Amiga była wykorzystywana w wojsku głównie do symulacji i szkolenia żołnierzy, analizy obrazów satelitarnych i radarowych, przetwarzania danych sonarowych w marynarce wojennej, monitoringu baz wojskowych, analizy warunków pogodowych dla operacji wojskowych.
Choć nie była oficjalnym systemem bojowym, jej możliwości sprawiły, że znalazła miejsce w wojskowych zastosowaniach na całym świecie.
No muszę przyznać, że zaskoczyłeś mnie researchem. Nie wiem, skąd ty znalazłeś tych ludzi związanych z wojskiem, jak ci się udało dotrzeć do takich informacji, do tajnych projektów. No naprawdę pełen szacun, bo myślę, że było do tego trudniej dojść niż do informacji o NASA, które jednak dla zainteresowanych są stosunkowo znaną sprawą, a przynajmniej łatwo można do tych materiałów dojść. Tutaj natomiast mnie zaskoczyłeś całkowicie, bo praktycznie prawie wszystko, co tutaj powiedziałeś, to było dla mnie nowością, a ja myślałem, że o Amidze wiem wszystko. <laughs> Oczywiście wiadomo, no chciałem, chciałem też tutaj dołożyć jakąś cegiełkę od siebie pomimo choroby i, no i dzisiaj odwiedziłem pewnego emerytowanego pułkownika. On z kolei zadzwonił do swojego kolegi, też emerytowanego już, który do dziś posiada Amigę, więc jeśli panie pułkowniku pan nas ogląda, to serdecznie pozdrawiamy z tej strony. No ale, ale, ale niestety no, ja tutaj wiele już od siebie nie mogę dołożyć.
Spocznij.
Z tego, co rozmawiałem, to, to był czas, kiedy w wojsku panowała dosyć duża wolna amerykanka i powiedzmy gdzieniegdzie bywały na służbie nawet ośmiobitowce, gdzieniegdzie były te wielkie odry jeszcze na karty preferowane. Natomiast ten tam właśnie człowiek, z którym rozmawiałem dzisiaj telefonicznie, ten właśnie amigowiec zapalony, no powiedział o tyle, że on w ramach swojego projektu racjonalizatorskiego jako wykładowiec na wacie używał Amigi jakby do egzaminowania swoich słuchaczy, studentów, po prostu sprawdzał testy i tak dalej, napisał sam swój program, ale to też nie było jakby systemowe, tylko to była jakby jego prywatna inicjatywa jako fana Amigi, no ale, ale zawsze jakiś dodatkowy jakby akcent amigowy, no ale to, do czego ty doszłeś, te, te projekty, marynarka wojenna i tak dalej, no to pełen szacun.
O. No i ten Storm Track, Storm Track ciekawy. W ogóle to też jest ciekawe, co ty mówisz, bo dla mnie chyba najwa-, takim najciekawszym smaczkiem, niestety całej rozmowy nie mogłem upublicznić, ten pan był dość taki bojaźliwy, bym to nazwał. Oczywiście A I zmieniło jego głos, to nie jest jego prawdziwy głos. To jest takie wycięte z kontekstu, na to się zgodził jak najbardziej, trochę się podkręcił, też widzę, że tak zaciesz-, jakby ucieszyła go sytuacja, że ktoś coś tam się dopytuje, tak, tak czułem, że dałem takie wiatry w żagle temu panu, pozdrawiamy serdecznie, ale najciekawszym dla mnie smaczkiem było to, że była jednak grupa jakichś gości, nazwijmy ich programistami, tak, w latach dziewięćdziesiątych, że wiesz, w jednostce jest jakiś pokój, gdzie siedzą programiści typu Szymon Ulatowski, pozdrawiamy, i piszą coś, co ma działać w jakiś dany sposób.
Pozdrawiamy.
Że to nie jest komercyjne oprogramowanie typu Lightwave czy coś, tylko piszą konkretny program pod konkretne zadanie.
Wyspecjalizowany.
Tak, i to mnie po prostu rozwaliło, nie? Że my nawet nie mamy pojęcia, jak Amiga mogła być jeszcze wykorzystywana. Jeżeli ty nawet teraz powiedziałeś taki news, dla mnie to też jest mega, że gościu okej, sam sobie to napisał do egzaminowania studentów, no to dobra, no ale on musiał to napisać i napisał to na Amigę.
No tak.
Wow, no pełen szacun, nie? No kurde, my możemy o tylu rzeczach nie wiedzieć. I, i, a tak jeszcze wracając do mojego researchu, to taka ciekawostka, że najpierw znalazłem przez sztuczną inteligencję artykuł z, ze strony amiga kropka org kropka p l i on był jak gdyby tym punktem zapalnym, że tam sobie przeczytałem o tej jednostce w Żaganiu. Potem zacząłem dalej drążyć temat, przeszukiwać internet i trafiłem na nazwiska pewnych ludzi. Oczywiście ich od razu nie znalazłem, tylko Facebook i po nazwisku i mniej więcej miejscowości. I ja w ogóle to taki wsiara, bo pisałem do tylu ludzi, takie wiesz, no niby pierdoły i okazało się, że ja zaczepiałem wnuki, dzieci tych ludzi i oni dopiero dawali mi namiar na te właściwe, to naprawdę pajęczynka była dość szeroka, nie? Ale fajnie się bawiłem, dotarłem do, do gościa, więc fajnie, nie?
Ja generalnie no podziwiam właśnie, że dotarłeś do tych gości, bo zwłaszcza wiesz, w obecnej wojennej atmosferze, gdzie jest każdy ma hopla na temat, nie wiem, szpiegostwa, działania obcych wywiadów, tajemnic wojskowych, że jednak dotarłeś do ludzi, którzy chcą się taką wiedzą podzielić z nami, więc naprawdę super, nie?
On oczywiście wytrwałość. Nie no, fajna przygoda. I tutaj jeszcze dodam, że samo znajdowanie tych ludzi, no to dało taką fajną satysfakcję, nie? I tutaj nie obiecuję, bo, bo z panem mam oczywiście dalej kontakt. W ogóle ciekawostka, gościu dalej używa telefonu niedotykowego, tylko z klawiszami, <laughs> co też było dla mnie takim wow. No wiadomo, człowiek starszej daty, ale mimo to operatywny i taki, wiesz, trzeźwy na umyśle, tak szybko reagujący, opisujący daną sytuację, bo tak, tak, i nawet jak opowiadał o tym młoteczku, ja mu absolutnie nie, nie przerywałem, bo ja już od razu wiedziałem jako amigowiec, że wiem, o czym on mówi, że o standardowej domyślnej ikonie Workbencha, ale wiesz, on nie wiedział, że to jest standardowa pewnie ikona Workbencha i dla niego to było to, że pewnie ci tak zrobili od tego programu, że to jakiś młoteczek, że coś, nie wiem, sierp młot może ma być, nie wiem.
Typowy żołnierz. No.
<laughs> No, ale, ale to takie ciekawe. No wiesz, no fajnie, fajnie, naprawdę super się bawiłem i też dodam, że o, się, się zapętliłem, bo ten człowiek mi obiecał, że da mi kontakt do programistów właśnie, a to by było takie creme de la creme takiego czegoś, żeby wiesz, jakby programista się wypowiedział, jak to pisali, w jakich warunkach, w jakim języku, ile im to zajmowało czasu, no to, to byłoby po prostu petarda, więc nie obiecuję, ale ja będę temat jeszcze tam troszkę drążył gdzieś tam prywatnie i jak się uda, to, to na pewno się podzielę tą wiedzą.
Aha.
No nie, no super, no. Świetna sprawa i jeszcze dodam, że odkrywając, tak jak zacząłem delikatnie od tego NASA, teraz to wojsko, to już kolejna dziedzina też się otworzyła, bo to jest to taki łańcuch się...
Efekt domina.
Tak, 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 że a ten zna tego, a ten pracował tam, a ten z tym i zaczyna się, nie? Więc jeszcze przed wami, kochani, będzie trochę fajnych newsów, gdzie Amiga była wykorzystywana i nie w branży wideo, a jeszcze gdzie indziej też będzie kolejny mój materiał.
<laughs>
Ale do branży wideo na pewno też kiedyś zahaczymy, no bo przecież to jest podstawa, nie?
No na pewno. Tak jest. No ja tu jeszcze zahaczę o jeden wątek dotyczący tego filmu, że bardzo mnie ciekawi i inspiruje, czy te Amigi po prostu zostały gdzieś zezłomowane, czy one gdzieś w tych wojskowych magazynach leżą, a znając realia jakby <laughs> wojska, to nie zdziwiłbym się, gdyby one gdzieś tam leżały, zakurzone gdzieś w magazynach i fajnie by było mieć dostęp do takiego sprzętu, bo po co to ma leżeć, a taką trzy tysiączkę dzisiaj wyciągnąć z jakiegoś przetargu, nie wiem, mienia, agencji mienia wojskowego, no chętnie bym pewnie przytulił. No jestem ciekawy, co się właśnie z tymi Amigami stało, czy one są jeszcze na stanie M O N-u, chociaż nie używane od dwudziestu lat, czy zostały zezłomowane.
Wczoraj w rozmowie prywatnej zadałeś mi takie pytanie i to mnie też podkręciło, no i nie, nie mogłem się powstrzymać i zadzwoniłem do tego pana, jak on to widzi z, ze swojej perspektywy i z tego, co się dowiedziałem, to był jakiś informatyk, który tam się wszystkim zajmował i jak była zmiana sprzętu, to on to gdzieś zabrał i nikt nie wie gdzie i jak, jakoś tam, no, czyli po prostu przytulił te Amigi, nie?
Tak. Aha, aha. No czyli wszystko wiadomo.
<laughs>
<laughs> Okej.
No, był gościu, który był odpowiedzialny za, za podmianę sprzętu na nowszy, a nikt tam nie wnikał, wiesz, co się z tym dalej działo, nie? No, przyszedł, zabrał stare, dał nowe, no i tyle, nie? Pewnie wystawił kwit, wiesz, że do Altvatera poszło, na, na Allegro poszło, nie?
Na Allegro, może już dawno. <laughs>
Tylko wiesz, mnie bardziej ciekawi, co się stało z zawartością tych dysków, no bo jednak wojsko jednak nie mogłoby sobie pozwolić tak chyba.
Okej. No raczej chyba dyski musiał wymontować, bo to też by było dziwne.
No właśnie. I teraz pytanie, clue, czy te oprogramowanie, z którego korzystali, ten pan mówił StormTrack, o ile dobrze kojarzę, to czy ten program gdzieś jest, właśnie go zobaczyć, odpalić, kurczę, no to by było, to jest, to jest święty graal dla nas, nie?
No.
No coś takiego zobaczyć, nie?
No tak, tak, tak. No byłoby ciekawe, chociaż podejrzewam, że nigdy nie będzie nam dane.
No ja jeszcze nie, nie, nie odpuszczę, jeszcze będę tam wiercił.
<laughs> No dobra, dobra. No to co, dzięki za ciekawy materiał i do zobaczenia w następnym pięćdziesiątym trzecim odcinku. Trzymajcie się. Hej.
Hejka.